Dzisiejszy odcinek będzie troszkę inny niż zwykle, bo im dłużej patrzę na wykresy i na emocje, które dzisiaj widać wśród inwestorów, tym bardziej zaczynam się zastanawiać, czy nie jest przypadkiem czas zacząć myśleć jak niedźwiedź, zamiast tak jak do tej pory byk. I nie mówię tego po to, żeby straszyć. Mówię to po to, żeby nie popełniać błędów, które wielu z nas, włącznie ze mną, też popełniało w poprzednich cyklach. Wtedy mieliśmy takie przekonanie, że to dopiero początek, że jeszcze jedna fala, że jeszcze jeden szczyt, że tym razem będzie inaczej, a rynek, rynek i tak dalej robił swoje, a wielu z nas pozostało na przykład z workiem pełnych altcoinów i obietnic, a wszyscy wiemy, jak kończą się bessy z altcoinami. Dlatego dziś chcę pokazać Wam bardzo konkretnie, jak wyglądały poprzednie bessy, ile trwały, jakie sygnały dawały, co w najgorszym scenariuszu może się wydarzyć teraz. To generalnie nie ma być odcinek o strachu, tylko to ma być odcinek o świadomości. Bo lepiej przygotować się wcześniej, niż później tłumaczyć sobie, że przecież nikt tego nie mógł przewidzieć. A ile razy już to słyszeliśmy.